Unibike Atlantis po 1000 km i po kilkunastu przeróbkach. Pokażę dzisiaj, co w nim zmieniłem, jakie są moje wrażenia i dlaczego rekomenduję, żeby ten rower kupić, ale dlaczego mógłbym się zastanowić, czy warto ten rower kupić. A nazywam się Bernard Fruga i na tym kanale dzielę się moimi refleksjami i przygodami z outdooru, czyli rower, namiot, wszystko co jest gdzieś w lesie, na szlakach czy poza domem. Unibike Atlantis, 28-calowy rower trekkingowy. To, co za chwilę powiem, będzie przydatne dla tych z Was, którzy się zastanawiają, czy kupić ten rower, ale prawdopodobnie też dla tych, którzy mają zupełnie inne rowery i szukają pomysłów, jak sobie ułatwić życie, żeby podobnie jak ja załadować na rower sakwy i pojechać i ruszyć w długą. Mogę powiedzieć, że dzisiaj jest to idealny rower na moje potrzeby. Czy coś bym jeszcze zmienił? Absolutnie nic. Czy on taki był od początku, gdy go kupiłem 1000 kilometrów temu? Nie. Po pierwsze, przerzutki. Ja lubię gdzieś się zapędzić na południe Polski, gdzie są strome wzniesienia, albo na północ, gdzieś na Kaszuby. W związku z tym pierwszą rzeczą, którą wymieniłem, no to była kaseta. O ile w tym rowerze oryginalna kaseta miała z tyłu od 11 do 36 zębów, to w tej chwili, jak widzisz, jest tam z tyłu większa kaseta, maksymalnie 46 zębów. Czy tak można? Czy można było do tego roweru wsadzić taką olbrzymią kasetę z tyłu? No to nie było takie proste, to znaczy wymieniając kasetę, wymieniłem też przerzutkę, dlatego że oryginalna przerzutka nie była przystosowana do 46 zębów, a ta obecna, która tutaj jest w tym rowerze, czyli Shimano Deore RD-M5120, bez problemu obsługuje z tyłu 46 zębów. Czyli jak słyszysz, pierwsze co zamieniłem, to zmieniłem kasetę i zmieniłem tylną przerzutkę. No dobra, ale skoro tylna przerzutka jest teraz taka bardzo górska, czyli no 46 zębów z tyłu, a z przodu 24, no to jak sobie zrobisz kalkulację, że mówimy tutaj o rowerze 28-calowym, no to podjazdy 10, 11, 12% są do pokonania nawet przy dużym obciążeniu z sakwami. Zaraz, zaraz, z przodu 24 zęby. Jak spojrzysz na specyfikację, to ten rower z przodu miał 26 zębów na mechanizmie korbowym, 36 i 48. To, co w tej chwili jest na moim Unibike'u, tam jest 36 i 24 zęby. Czyli z napędu 3 na 10 przerobiłem ten rower w napęd na 2 na 10. Ja nie potrzebowałem tego ogromnego napędu, ogromnej tarczy z przodu 48-zębowej, która pozwala do szybkiej jazdy.
Co więcej, ta przerzutka, która wspiera aż do 46 zębów, miałaby problem, żeby radzić sobie z takimi przełożeniami. W związku z tym z przodu mam w tej chwili 36 zębów, które były oryginalnie. Zamieniłem 26-zębową zębatkę na 24-zębową, a usunąłem 48-zębową i w jej miejsce przykręciłem ochraniacz, zaślepkę, która sprawia, że to jakoś w miarę ładnie wygląda i że co najważniejsze, łańcuch nie spada. I to była tego typu zmiana, od której rozpocząłem. Ale z racji tego, że ja wytyczając szlaki, lubię sobie wybierać szlaki dla rowerów górskich, czyli czasami jadę drogami polnymi, które nigdy nie były koszone, czasem jakimiś całkiem konkretnymi błotami, to dlatego ja potrzebuję opon dwucalowych, a skoro już zmieniałem opony, to kupiłem najlepsze, jakie znam, czyli po prostu Schwalbe Marathon Plus Tury. I znowu pytanie, a czy tak można? Czy ten rower przyjmie takie opony? No, jak widzisz, przyjął, to znaczy rama jest gotowa, ale designerzy, którzy projektowali Atlantisa, oczywiście nie planowali, żeby jakiś fruga w nadarzynie pakował takie szerokie opony. W związku z tym wiązało się to też ze zmianami związanymi z bagażnikiem i z błotnikiem, dlatego że konstrukcja Unibike Atlantisa jest taka, że pod błotnikiem masz taki stalowy pręt, który przytrzymuje bagażnik. No i teraz, jeżeli wpakujesz pod błotnik tak dużą oponę, to nie ma tam miejsca na jakiś wspornik bagażnikowy, także koniec końców, wymieniając oponę, wymieniłem też bagażnik. Ten bagażnik, który w tej chwili mam w tym rowerze, to jest firmy Roswheel, touringowy bagażnik. Tu jeszcze jest jeden temat, który też nie wspomniałem, no to jest przedni bagażnik na sakwy. No, z racji tego, że rower ma amortyzator, w związku z tym mocowanie przedniego bagażnika bywa czasami wyzwaniem. Tutaj akurat nie ten, który kupiłem, ma takie obejmy. Dwie z jednej strony, dwie z drugiej. To się bardzo dobrze trzyma tutaj na amortyzatorze i dwie sakwy z przodu sobie tutaj świetnie radzą. Ze zmian kosmetyczno-estetycznych, no to siodełko. Na tym rowerze było całkiem porządne, żelowe siodełko, ale nie do końca takie, które odpowiadało moim kościom w dolnej części ciała. I szukając, sprawdzając różne siodełka, koniec końców na moim Unibike'u wylądowało Selle SMP TRK Large Gel, czyli włoskiej firmy SMP, którą znają ci z Was, którzy korzystają z siodełek do celów mniej rekreacyjnych, bardziej wyczynowych. Natomiast firma SMP wypuściła serię siodełek trekkingowych, stąd ta nazwa TRK.
I to siodełko, jak dla mnie, jest bardzo dobre. Pod siodełkiem widzisz torbę, w której jest zapasowa dętka, jakieś klucze. Ja kupiłem tą torbę firmy bodajże M-Wave, ale bardzo podobne torby są różnych firm, to nic szczególnego, a bardzo praktyczne. Skoro takie drobiazgi, no to po drugiej stronie z kolei, czyli przy kierownicy, widzisz pojemnik na bidon, bo lubię w czasie jazdy popijać sobie wodę czy jakieś płyny, mając po prostu je pod ręką na kierownicy. W związku z tym tutaj firmy Wozinsky wisi taki pojemnik na bidon. No i skoro jesteśmy przy kierownicy, to też warto zwrócić uwagę na to, że zmieniłem oryginalne gripy, to znaczy były tutaj całkiem porządne Ergony GP3, a jeżeli się orientujesz lub się nie orientujesz, firma Ergon wypuściła tą serię GP i teraz GP3 to były takie małe rogi, które pozwalały z boku złapać kierownicę za te rogi i troszkę zmienić pozycję ciała, gdy się już męczysz podczas dłuższej jazdy. Ale ja jestem przyzwyczajony do jeżdżenia z rogami, czyli z takimi rogami, za które też mogę z góry złapać ten rower. W związku z tym te Ergony GP3, czyli z tymi tyczkami dość krótkimi, zamieniłem na Ergony GP5, czyli jak widzisz, takie rogi, które pozwalają mi więcej pozycji ciała przyjąć. Drobiazg, akcesorium, które tutaj widzisz między ramą a przednim kołem, czyli taka sprężynka, która sprawia, że jak postawisz na nóżce obciążony sakwami rower, to przednie koło się nie wygina i rower nie traci równowagi. Od lat jestem przyzwyczajony jeżdżeniem z lusterkiem, w związku z tym tutaj ten mój Atlantis też ma lusterko. Czasami jeżdżę w normalnych butach trekkingowych, a czasami jeżdżę właśnie w butach SPD, czyli przypinanych, więc mam tutaj takie pedały, że z jednej strony jest platforma, a z drugiej strony jest zaczep. To jeszcze taka drobna obejma, która jest przykręcona do ramy w okolicy przedniej przerzutki, która sprawia, że na pewno łańcuch ci nie spadnie. To teraz dlaczego? Szukałem roweru, którym będę w stanie podjeżdżać pod strome wzniesienia. Decyzję o zakupie podjąłem, będąc w Hiszpanii, gdy moim starym rowerem gdzieś drapałem się na pagórki hiszpańskiej Galicji i wracając potem autobusem do Madrytu, szukałem w ofercie polskich sprzedawców takiego roweru, który umożliwi mi miękko wjeżdżanie pod wzniesienia. Nie znalazłem w żadnym rowerze sprzedawanym seryjnie takiego rozwiązania, które by mi pasowało, natomiast znalazłem w ofercie Unibike'a rower, który w moim odczuciu dość łatwo nadawał się do rozbudowy. I stąd właśnie decyzja Atlantisa, czyli w momencie, gdy kupiłem ten rower, już miałem w głowie to, że będę go przerabiał jako taki rower, który pozwoli mi na stromizny podjeżdżać. W związku z tym niemalże natychmiast po wyjściu ze sklepu Zamówiłem kasetę i nową przerzutkę. Tak by to, jeśli chodzi o te zmiany. Jaka jest moja ogólna opinia o tym rowerze? No jeżeli stoisz przed wyborem, klikasz na różne strony, fora, sklepy, zastanawiasz się, jaki rower sobie kupić na takie kilkudniowe wyjazdy z sakwami i czy warto pójść śladami Bernarda i kupić Atlantisa, no to moja rekomendacja jest z jednej strony pozytywna, jeżeli szukasz z tej półki cenowej, no bo ten rower kosztuje około 5000 zł. Jeżeli mówisz, to jest jakby uczciwa cena, tyle jestem gotów wydać, tutaj relacja jakości do ceny wydaje się dobra, to tak, myślę, że z tej półki cenowej możesz się jeszcze rozejrzeć w ofercie innych marek, czy firmy Cross, czy Giant, które w podobnej cenie, czy Romet, które w podobnej cenie oferują rowery 28-calowe nadające się do wycieczek. Natomiast moim zdaniem z tej półki, z tej grupy firm Unibike zasługuje na uwagę, bo w moim rozumieniu, po moim researchu wynikało z tego, że relacja jakości do ceny jest najlepsza z tych wszystkich firm. Natomiast jeżeli jesteś osobą o głębszym portfelu, która mówi, no dobra, no tu dużo przerabiałeś, dokładałeś różnych rzeczy, a i tak no jest to rower serii budżetowej, nie jest to porządny rower wyprawowy, który pozwoli ci pojechać dookoła świata, no to wtedy oczywiście polecałbym ci rzucenia okiem na inną półkę cenową, na inne rowery, no bo jest to świetny rower, jak na moje potrzeby, kilkudniowe wycieczki, ale z tego co widzę, na jakich jest zrobiony komponentach, jaka tam jest piasta, jakie są podzespoły, no to nie jest to rower, który posłuży ci objechaniu całego świata, wielu tysięcy kilometrów z daleka od domu. Także też, żebyśmy mieli jasność, że jest to rower trekkingowy. Jest to, można powiedzieć, taki mini wyprawowy na takie wyprawy kilkudniowe. Także to jeśli chodzi o tą rekomendację. Jeśli chodzi o wygodę jazdy, o geometrię roweru, no trudno narzekać, tak? No ja też ten rower sprawdziłem, przymierzyłem do siebie przed zakupem. Byłem w salonie Unibike'a. Ja mam 1,80 m, dość długie nogi. Przejechałem się na rowerze o ramie 19-calowej, na 21-calowej, ten jest 21-calowy, jak na moje potrzeby ten 21-calowy idealnie leżał i potwierdzam, wygodnie się jeździ. Ja lubię jeździć w pozycji wyprostowanej, w związku z tym tutaj też tą kierownicę nieco podniosłem, stąd też te rogi, no ale niektórzy z kolei lubią bardziej pozycję pochyloną, to już trzeba pod siebie oczywiście dobrać. Myślę, że to tyle, co chciałbym Wam powiedzieć o Unibike'u Atlantisie po 1000 kilometrów, no ale skoro 1000 kilometrów, różne wycieczki, to czy miałem jakieś przygody, czy ten rower mnie zawiódł, co się z nim stało? Nie, w niczym mnie nie zawiódł, był bezawaryjny, Robi wszystko to, co powinien robić. Także nie mam tutaj żadnych horrorów do podzielenia się o tym, co się wydarzyło w Unibike'u Atlantisie w czasie pierwszego 1000 kilometrów. Nic się nie wydarzyło. Rower porządnie złożony, na porządnych podzespołach. Te, które ja zakładałem, też były porządne, niezawodny, dla mnie godny zaufania i godny polecenia. Zachęcam Was do dyskusji pod tym filmem. Napiszcie w komentarzach Waszą reakcję, Wasze pomysły czy Wasze impresje, które się zrodziły w głowie po obejrzeniu tej mojej opowieści, ale też może podpowiecie inne rowery, inne rozwiązania, inne zastosowania, bo przecież nie dla każdego musi pasować Unibike Atlantis. Być może są też inne oferty na rynku czy inne rozwiązania, którymi warto się podzielić. Także zachęcam do dyskusji. Jeżeli ten film Ci się podobał, jeżeli inne na moim kanale też pasują, to subskrybuj kanał. Będzie Ci się wtedy informacja o moich nowych filmach wyświetlała. Będziemy w kontakcie. A oczywiście ten kanał ma służyć temu, żeby moja społeczność rosnąca, społeczność osób, które są ze mną w kontakcie, dostawała nowe, ciekawe, inspirujące materiały. To tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia i pogodnie pozdrawiam.